Witam wiernych subskrybentów Black Hill, cel Black Hill, przygotowań na Ben Nevis ciąg dalszy. <coughs> Mało checkpointów dzisiaj planuję. Jeden pod górą, drugi na górze. Śledźcie. <coughs> Jesteśmy pod Black Hill, proszę Państwa. Spróbujemy wejść nie tak naokoło, nie tamtędy, tylko tędy. No. Ciekawa historyjka sprzed roku. Właśnie tutaj w podobną pogodę próbowaliśmy z żoną wejść. No i gdzieś tak w połowie trzeba było zrezygnować, bo już się nie dało rady, ale człowiek troszeczkę mniej ćwiczył, troszeczkę gorzej jadł, troszeczkę melanżu było wcześniej. Dzisiaj zobaczymy. Nastawienie jest dobre. szesnaście minut zajęło przyjście tutaj. Także tak, śledźcie. <laughs> Kolejny checkpoint, mam nadzieję, z góry pagórka. Nara. Także tak, proszę Państwa, powiem Wam, że o, najcięższy chyba pagórek jak do tej pory. Nie wiem, pół godziny od ostatniego kurwa filmiku. Dużo przerw, dużo wody, a teraz czas na jedzenie i relaksik. Także śledźcie Beejson na Ben Nevis dwa tysiące dwadzieścia trzy. Idziemy cały czas, proszę Państwa. Black Hill. Idziemy na drugi koniec. Zobaczyć, co tam się dzieje. Jakoś zejść. Nie wiem, czy będę musiał wracać i schodzić tą drogą, co wszedłem. Czy też będę miał jakieś zejście z tej strony. Trochę wieje, ale w taki gorąc to przyjemny wiaterek. I sobie pomyślałem, że dlatego tak mi się ciężko wchodziło, bo wczoraj zjadłem połowę kurwa opakowania ptasiego mleczka, proszę Państwa. <laughs> Także tak, nie jedzcie ptasiego mleczka na noc. Pozdro. Drugi szczyt, czy co? No tam jest wyżej, nie wiem dlaczego to tu jest. Chuj.
Idziemy. Już na pewno ostateczny checkpoint. Zobaczymy, czy jest zejście. Zobaczymy, czy jest przepaść. Zobaczymy, czy jest niebezpiecznie. Zobaczymy, czy jesteśmy uratowani, czy też musimy się wracać. Chyba będziemy uratowani, proszę Państwa. Tam widać, tam musimy dojść. Koniec. Tymczasem w borym lasu. Droga w dół. Iluminaci, proszę Państwa, mają nawet swoje macki w Pentland Hills.